Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bartek. Film, który dzisiaj dla was mam, jest na razie eksperymentalny i może z czasem przerodzi się w całą serię materiałów, ale to zależy od waszego odzewu. Seria ta miałaby opowiadać o wybranych bohaterach gier komputerowych, filmów i tak dalej oraz polegałaby na przedstawianiu ich biografii, a także ciekawostek związanych z opisywanymi postaciami. Dajcie mi znać, co myślicie o tym pomyśle, a teraz przejdźmy do właściwej części materiału. W tym odcinku chciałbym opowiedzieć o postaci Strieloka, bohatera serii gier S.T.A.L.K.E.R, o której na pewno opowiem w ramach materiałów z cyklu W to się grało. Od razu chciałbym ostrzec, że materiał zawiera spoilery dotyczące fabuły, więc jeśli uważasz, że jest to poważny problem, przerwij w tej chwili oglądanie materiału. Zaczynamy. Strielok, znany również jako Naznaczony, to protagonista części Cień Czarnobyla. Występuje także jako jedna z postaci w Czystym Niebie i Zewie Prypeci. Był prawdziwym stalkerem pionierem. Wielokrotnie zagłębiał się w dalsze tereny czarnobylskiej zony, obszaru o promieniu trzydziestu kilometrów utworzonego wokół elektrowni, aby powstrzymać mieszkańców przed powrotem na skażony teren. Najbardziej ze wszystkich zbliżył się do odkrycia sekretu jej powstania. Zaczynał najprawdopodobniej jak każdy stalker. Uczył się przetrwania w niegościnnych warunkach strefy zamkniętej i nabierał doświadczenia w poszukiwaniu artefaktów oraz eksploracji dynamicznie zmieniającego się środowiska. Z czasem nawiązał przyjacielską relację z innymi stalkerami – Duchem, Kłem i Doktorem. Utworzyli oni grupę, która zapuściła się bardzo daleko w głąb niegościnnych terenów, mianowicie do centrum zony. Strielok, Kieł i Duch za pomocą specjalnych hełmów zdołali przejść przez urządzenie zwane mózgozwęglaczem. Udało im się również przedrzeć przez liczne oddziały fanatyków Monolitu, grupy kontrolowanej przez świadomość Z, wynik tajnego radzieckiego projektu badawczego, którego celem było umożliwienie kontroli myśli, psychologii oraz społecznego rozsądku. Dotarli również do samego sarkofagu, gdzie znajduje się kryształ, obiekt kultu Monolitian, a za nim wielkie drzwi z zamkiem elektrycznym. Niestety przy próbie otwarcia drzwi urządzenie ochronne Strieloka przestało działać, a on sam zemdlał. Kieł i Duch zdecydowali się wycofać i uratować go przed niechybną śmiercią. Dotarli w końcu do doktora, członka grupy Strieloka, posiadającego rozległą wiedzę medyczną, i zostawili stalkera pod jego opieką. Potrzebując leczenia z choroby popromiennej, również zostali w schronieniu na jakiś czas. Jednak w ich przypadku proces rekonwalescencji przebiegł szybciej. Postanowili podjąć ponowną próbę otworzenia wrót. Skonstruowali dwa dekodery. Jeden z nich zostawili Strielokowi, drugi z kolei zabrał Kieł z Duchem, którzy zadecydowali, że ukryją go w jednym z pokoi opuszczonego hotelu w Prypeci. Przed podróżą przekazali doktorowi informację o położeniu dekodera. Ten z kolei miał przekazać informację Strielokowi, gdy ten wróci do formy.
Odnieśli oni dekoder na umówione miejsce. Jednak obaj zginęli jakiś czas później. Po przebudzeniu się i wysłuchaniu informacji od doktora, Strielok wyrusza samotnie ze swoim dekoderem i hełmem do Prypeci. Podczas podróży wywiązuje się strzelanina między oddziałami Monolitu a nim. W konsekwencji zostaje ranny, uderza głową o kamień, tracąc przytomność, a jego dekoder ulega zniszczeniu. Oddział Monolitian zabiera go jednak do sterowni Monolitu zamiast zabić. Naukowcy ze sterowni opatrują jego rany, jednak przez amnezję i zniszczone urządzenie nie potrafią ustalić tożsamości stalkera. Poddają go praniu mózgu i włączają do projektu. Nadają mu również cel – zabić Strieloka, stalkera, który był zbyt blisko odkrycia ich sekretu. W ten sposób otrzymuje polecenie zabicia samego siebie. Naukowcy wysyłają go do zony w specjalnej ciężarówce, trupiarce, służącej do wywożenia martwych ludzi z jej obszaru. Pojazd podczas burzy zostaje trafiony piorunem. Strielokowi udaje się przeżyć dzięki stalkerowi, który zaniósł go do Sidorowicza, jednego z handlarzy w zonie. Nie znając swojej tożsamości, powraca jako naznaczony. Z czasem dowiaduje się, co się stało i odkrywa, że jest stalkerem, którego miał zabić. Rozumie jednak, że samemu nie będzie w stanie dostać się do pomieszczenia za stalowymi wrotami. Postanawia udać się do najbliższego punktu wojskowego. Tam opowiada swoją historię i pokazuje dowódcy posterunku zebrane dokumenty. Dowódca postanawia nie zwlekać i wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Dzięki nowym mapom anomalii powietrznych udaje im się ewakuować ze strefy zamkniętej razem ze Strielokiem, który później opowiada wszystko, co wie szefostwu S B U, przekazując również zdobyte w zonie dokumenty. Przyjmuje potem stanowisko głównego konsultanta naukowego. To by było na tyle w tym odcinku. Chciałbym bardzo podziękować za wszystkie opinie i oceny, które otrzymuję od Was do tej pory. To dla mnie bardzo ważne, ponieważ dzięki temu pomagacie mi w rozwijaniu tego kanału i tworzeniu coraz lepszego kontentu. Prosiłbym Was o dalsze wsparcie w tej formie, a także o kliknięcie przycisku subskrybuj, jeśli sądzicie, że warto zostać tu na dłużej. Dzięki, no i trzymajcie się. Na razie. Cześć!